Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku na kanale Łosice Info. E, Dzisiaj zamiast e, klasycznego odcinka sondy ulicznej zrobimy to w formie quizu, e, ponieważ dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez e, Biuro Rachunkowe Expert. Będziemy zadawać mieszkańcom pytania na tematy związane z podatkami. Nie zapomnijcie o subskrypcji na kanale oraz łapce w górze. Zapraszam do oglądania. E, Jaka jest najniższa stawka V A T w Polsce? Odpowiedź A zero procent, odpowiedź B pięć procent.
pięć procent.
Niestety to nie jest poprawna odpowiedź. Są produkty, na które stawka V A T wynosi zero procent.
zero procent.
Jest to poprawna odpowiedź.
Odpowiedź B.
Niestety nie jest to poprawna odpowiedź. Jest zero.
zero procent.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
To się chyba zmieniało. Teraz podejrzewam, że pięć.
Tutaj mam zapisane, że odpowiedzią poprawną jest zero procent.
zero.
zero procent.
Jest to poprawna odpowiedź, dokładnie.
pięć procent.
Niestety nie jest to poprawna odpowiedź. Jest to zero procent jeszcze.
Okej.
Lecimy dalej. Jaka jest podstawowa stawka V A T w Polsce? I A osiem procent, B dwadzieścia trzy procent.
dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy. To jest poprawna odpowiedź.
dwadzieścia trzy.
Jest to prawidłowa odpowiedź.
B.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
dwadzieścia trzy procent.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
dwadzieścia trzy.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
dwadzieścia trzy.
Jest to prawidłowa odpowiedź, jak najbardziej.
dwadzieścia trzy procent.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
dwadzieścia trzy.
Dokładnie tak, jest to prawidłowa odpowiedź. Ile wynosi minimalne wynagrodzenie za pracę od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kwota brutto? Odpowiedź A trzy i pół tysiąca złotych, odpowiedź B cztery tysiące trzysta złotych.
B.
Poprawna odpowiedź, tak jest.
cztery tysiące trzysta złotych.
Jest to poprawna odpowiedź.
cztery tysiące trzysta.
Jest to prawidłowa odpowiedź, jak najbardziej.
cztery tysiące trzysta.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
cztery tysiące trzysta.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
cztery tysiące trzysta.
Jest to dobra odpowiedź, jak najbardziej.
cztery tysiące trzysta.
Jest to dobra odpowiedź, dokładnie.
Chyba trzy i pół.
Właśnie teraz się zwiększyło, cztery tysiące trzysta.
Dobra.
Czy w cenie produktów, które kupujemy na co dzień, jest zawarty podatek V A T? Tak albo nie?
Tak.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
Brawo.
Oczywiście.
Jest to poprawna odpowiedź.
Tak.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
Tak.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
Eee, tak.
Jest to prawidłowa odpowiedź, jak najbardziej.
Tak.
Jest to prawda?
Tak.
Tak.
Jest to prawidłowa odpowiedź, dokładnie.
Oczywiście, tak.
Dobra odpowiedź. Jakie są podstawowe stawki P I T? E, odpowiedź A dwanaście i trzydzieści dwa procent, odpowiedź B dwadzieścia i czterdzieści procent.
A.
To jest poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
dwanaście i trzydzieści dwa.
Jest to poprawna odpowiedź.
Odpowiedź A.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
dwanaście?
Jest to prawidłowa odpowiedź. Odpowie-, odpowiedź A, tak, udało się.
Mm, ta pierwsza podejrzewam.
Jest to prawidłowa odpowiedź, dokładnie.
Odpowiedź A, czyli dwanaście.
I trzydzieści dwa.
Tak, tak.
Dokładnie, jest to prawidłowa odpowiedź.
dwanaście i trzy procent.
Ta pierwsza?
Tak, te pierwsze, dwanaście i trzydzieści dwa procent.
Yy, jeszcze raz, który podatek?
E, P I T.
Yy, to będzie A.
Dokładnie tak, dwanaście i trzydzieści dwa procent. Jakie podatki przynoszą największe dochody do budżetu państwa? E, odpowiedź A, podatek od nieruchomości, B, e, podatek P I T, C I T i V A T.
B.
To jest poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
P I T, C I T i V A T.
Jest to poprawna odpowiedź.
Odpowiedź B.
Jest to prawidłowa odpowiedź, jak najbardziej.
P I T, C I T oraz V A T.
Jest to prawidłowa odpowiedź, jak najbardziej.
Mm, podejrzewam, że V A T.
Jest to prawda. No, y, podatek P I T, C I T oraz V A T jest poprawną odpowiedzią.
B.
Jest to prawidłowa odpowiedź.
Mm, ta druga opcja?
Pierwsza, o nieruchomość.
Pierwsza?
To musicie wybrać.
Nieruchomość.
Musi to być wspólna decyzja.
No to nieruchomość niech będzie.
Niestety, e, ale jest to podatek P I T, C I T oraz V A T.
O, to jest ciekawe pytanie, nie wiem. Yy, Ale, yy, P I T, C I T, V A T.
Trzeba strzelać. Dokładnie, jest to dobra odpowiedź. W tysiąc siedemset piątym roku car Piotr Pierwszy Wielki wprowadził w Rosji podatek od A. Posiadania brody, B. Całowania się. Tak jest, to jest dobra odpowiedź.
Od posiadania brody, dlatego nie mam brody.
<laughs> Żeby nie płacić podatków.
Wydaje mi się, że od brody.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
Od posiadania brody.
Jest to prawda. Tak jest.
Znowu zgadłem.
Udało się.
Brody.
Jest to prawidłowa odpowiedź. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Od brody?
Jest to prawidłowa odpowiedź, dokładnie.
A, to <laughs>
Od brody.
Brody?
Dokładnie, to jest prawidłowa odpowiedź.
Od brody.
Dokładnie tak. Benjamin Franklin powiedział kiedyś, że w życiu są pewne A. Schabowy i rosół w niedzielę, albo B. Śmierć i podatki.
Śmierć i podatki.
Jest to prawidłowa odpowiedź, jak najbardziej.
E, podatki i śmierć.
Jest to poprawna odpowiedź.
Wydaje mi się, że śmierć i podatki.
Jest to prawda, ponieważ raczej w Stanach Zjednoczonych e, w tamtym czasie nie jedli tak dużo rosołu i schabowych.
No to fajnie. <laughs>
Śmierć i podatki.
Dokładnie.
Oczywiście śmierć i podatki.
Prawidłowa odpowiedź.
To śmierć i podatki, to... <laughs> Tak.
Sławny cytat, prawda?
Śmierć i podatki.
Dokładnie.
Śmierć i podatki.
Dokładnie, jest to dobra odpowiedź. Król Polski Stefan Batory w tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym roku wprowadził podatek, który był e, poprzednikiem dzisiejszej akcyzy na alkohol. E, jak się nazywał? A. Kacowe, B. Czopowe.
Na pewno B.
To jest poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
E, kacowe.
Jest to błędna odpowiedź, ponieważ odpowiedzią poprawną jest czopowe.
Chyba czopowe.
Jest to poprawna odpowiedź, jak najbardziej.
Kacowe.
Niestety nie tym razem. E, te, też bym tak strzelał, ale, ale niestety jest to czopowe.
No to kacowe, nie?
Mm, podejrzewam, że czopowe.
Jest to prawidłowa odpowiedź. Już dzisiaj ktoś się złapał na te kacowe, że...
Kacowe mi nie pasowało, bo było zbyt, jak to się mówi, cringe'owe, tak?
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Czopowe.
Jest to poprawna odpowiedź, dokładnie.
Czopowe.
Czopowe?
Jest to poprawna odpowiedź, dokładnie.
Czopowe.
Jest to dobra odpowiedź, dokładnie tak. E, I ostatnie, ostatnie pytanie dzisiaj. E, po zjedzeniu w, o, obiadu w restauracji powinniśmy otrzymać od kelnera A. Deser albo B. Paragon fiskalny.
Paragon.
Jest to prawidłowa odpowiedź i z wynikiem dziewięć poprawnych odpowiedzi na dziesięć dostaje pani nagrodę.
Brawo, Ukraina.
Proszę bardzo.
I brawo Polsza.
Dziękujemy ślicznie i życzymy miłego dnia.
I Państwu też bardzo dziękuję.
No na pewno deser, ale poprawną odpowiedzią będzie paragon fiskalny.
Jest to prawda. E, znowu dziewięć na dziesięć. Czym zasłużyłeś sobie, proszę, na taki oto prezent od sponsora dzisiejszego odcinka.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy ślicznie, miłego dnia.
Dzięki bardzo. Również wszystkiego dobrego.
Paragon fiskalny.
Jest to prawidłowa odpowiedź i właśnie tymi odpowiedziami zasłużyła Pani na taki oto prezencik od sponsora dzisiejszego odcinka.
Dziękuję bardzo. Dziękuję i miłego dnia życzę.
Dziękujemy i również miłego dnia.
Paragon fiskalny oczywiście.
Jest to prawidłowa odpowiedź i z e, wynikiem dziewięć na dziesięć e, dostaje Pan upominek od sponsora dzisiejszego odcinka.
Upominek.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
Dziękuję. Miłego dnia życzę, chłopcy.
Dziękujemy i również miłego dnia.
Dzięki, cześć, pozdrawiam wszystkich.
Paragon fiskalny.
Jest to prawidłowa odpowiedź. Proszę bardzo, tutaj podarunek od sponsora dzisiejszego odcinka.
Wow. O, bardzo dziękuję. Spojrzę. Co tu jest? Pokażę do kamery, o, żeby nie było. Żadnych kopert nie ma.
Niestety.
<laughs> O, o. Bardzo dziękuję. Zadowolony jestem.
Dziękujemy również. Życzymy miłego dnia i wszystkiego dobrego.
Również nawzajem.
<laughs> Paragon. Tak?
Jest to dok- je, dokładnie, jest to prawidłowa odpowiedź. Yy, Dzisiaj pan jako pierwszy u nas zrobił dziesięć na dziesięć. Wszystkie odpowiedzi poprawnie.
O.
Gratulujemy nagrody.
Dziękuję.
Gratuluję i
Chciałbym pozdrowić Fadasta. Wszyscy jesteśmy z nim i niech szybko wracam do zdrowia. Ze względu na Fadasta tylko zgodziłem się tutaj wystąpić, żeby go pozdrowić. Zresztą on wie, że wszyscy jesteśmy z nim. I no liczę na to, że będzie dobrze.
prawda.
Ja w to wierzę.
Po pozdrawiamy również i trzymamy kciuki.
Dziękuję, do, do zobaczenia.
Dzięki.
Cześć.
Paragon fiskalny.
Deser.
Musi dalej to być zgodna decyzja.
Paragon.
No niech będzie paragon.
Dokładnie, jest to paragon. Zdobywacie oto takie podarki od y, sponsora dzisiejszego odcinka, proszę bardzo. I proszę dla ciebie również.
Dziękuję bardzo.
Y, gratuluję. Gratuluję i dziękuję za wzięcie udziału.
Dziękujemy.
Dzięki.
<laughs> Paragon fiskalny.
Dokładnie tak, dobra.
Ale deser też by się przydał.
Prawda, prawda. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym odcinku. Napiszcie w komentarzu, na ile pytań Wy dobrze odpowiedzieliście. Zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem oraz subskrypcję na kanale. Do następnego.